Tak, jest, źle się z tym bardzo czuję, że nie znalazłem argumentów, które przekonałyby tych wszystkich, którzy zagłosowali inaczej niż ja. Znaczy, jako człowiek mam w tym sensie czyste sumienie, że robię wszystko, żeby to piekło kobiet, to symboliczne, a czasami niestety prawdziwe, żeby zniknęło, żeby w Polsce kobiety czuły się jak podmiotowo i jak wolni ludzie. Więc oczywiście ja czuję się odpowiedzialny za całość rzeczy, jakie się dzieją dzisiaj w kraju i także no, w sposób oczywisty w koalicji 15 października, więc jeśli słyszę takie głosy jak pani redaktor, że zawiodłem w tej sprawie, to tak, macie prawo uważać, że na tym etapie nie daliśmy rady. My szukamy właściwie teraz od czasu tego nieszczęsnego głosowania pewnych praktycznych sposobów, które nie wymagają zmian ustawowych, żeby okoliczności tego codziennego życia no, jakoś złagodzić, jeśli chodzi o kobiety, które decydują się na przerwanie ciąży. W poniedziałek pojawią się nowe wytyczne dla prokuratury dotyczące ścigania. Już w tej chwili poprosiłem o taki mini raport. Zmieniła się dość radykalnie. Zmienił się stosunek prokuratury do kwestii poronień. Jeszcze kilkanaście miesięcy temu z nadzwyczajną zawziętością niektórzy z taką podejrzliwością traktowali także naturalne poronienia i tam szukano też pretekstów czy sposobów, jak karać kobiety, albo przynajmniej śledzić i sprawdzić, czy to poronienie nie było czasami wywołane przez kogoś. I tutaj zmiana, według informacji, które dzisiaj jeszcze otrzymałem, no, jest wyraźnie lepsza, jeśli chodzi o praktykę działania. Ja wiem, że to nie zastąpi tej ustawowej zmiany, ale skoro nie mam mocy przekonania Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale też nie oszukujmy się, bo wiecie, ja, tak jak powiedziałem, ja już was do tego chyba przyzwyczaiłem, że będąc premierem biorę za wszystko odpowiedzialność, koniec, kropka. Ale też nie oszukujmy się, to nie była tylko kwestia Klubu Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Nie było obecnych 14 posłów PiS-u. Znaczy, okazało się iluzją, że zwolennicy liberalizacji prawa aborcyjnego stanowią większość w tym Sejmie. Nie, stanowimy mniejszość w tym Sejmie. Znaczy PiS, Konfederacja, większość PSL-u to jest dzisiaj większość w tym Sejmie. I dlatego ustawowo trudno tutaj rzeczywiście doprowadzić do jakichś zmian. Ja jeszcze raz, znaczy ja jak będzie trzeba, codziennie będę wracał do tego tematu. Będę, tak jak prosiłem ministra Bodnara, panią minister Izę Leszczynę, żeby znaleźć wszystko to, co jest możliwe bez ustawy, żeby jakby ulżyć kobietom w tych sprawach i praktyka będzie naprawdę inna. Czy znajdę argumenty, które przekonają prezesa Kosiniaka-Kamysza i jego klub do dość radykalnej zmiany stanowiska w sensie proporcji? Nie wiem. Na razie nie słyszę głosów, które by upoważniały nas do optymizmu. I tak czy inaczej wiem, że Lewica ponownie będzie składała wniosek. Na pewno wiele posłanek, posłów Koalicji Obywatelskiej będzie chciało poprzeć jeszcze raz ten wniosek. Ja jestem w tym sensie ostrożny, bo źle się będę czuł, jeśli znowu się okaże, że to głosowanie jest przegrane. Dzisiaj wszystko na to wskazuje, że znowu będzie przegrane. Ale też proszę mi wierzyć, no, takie pokrzykiwanie na siebie nawzajem, ono za bardzo sytuacji nie zmieni, no bo X czy Y z PSL-u nie zmieni poglądu na aborcję, dlatego że głośniej ktoś na niego krzyknie. Będziemy, być może jakaś wersja depenalizacji czy dekryminalizacji może jeszcze bardziej jakby skromna, że tak powiem. Niesatysfakcjonująca, ale jednak posuwająca sprawę do przodu. Może tutaj to uzyskamy lepsze zrozumienie w PSL-u. Będę to sondował na wszystkie możliwe sposoby. Ale arytmetyki tej sejmowej nie przeskoczę, choćbym nie wiem co zrobił i no, czuję tak, to jest dla mnie wielki ciężar.